Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. No, jesteśmy i co? I co będziemy robić? Będziemy robić, wszystko będziemy robić. Będziemy no wszystko będziemy robić, wszystko to robimy. <clears throat> To musimy sprzedać u kogoś.
Dobry.
To możemy sobie tu wrzucić.
Czemu ja tak?
Dobra, zjebałem. W sumie to nie tu. Ale trudno. W sumie nieważne. Przerzućmy jej po prostu z głowy.
Nie wiem, bo
Dobra, kolejna sprawa.
są takie trwali.
Stary.
Czekam.
Kolejna sprawa.
O cholera.
Muzyka.
Ja
Dobra, muzyka musi być.
ogólnie
Okej. Do Stasza leci to, do Stasza leci to. Stąd do dwójeczki. To wszystko staszujemy.
No Labradora może to
Stołujemy.
i on jest taki, on nie wie o co
Come.
on jest taki, czemu ty prawie umarłeś? No, bo ona ma zasięg. Tak średnio. Bo zasięg.
Still in our bones, the dick and dick make us weak. Come on, brother, sing with me.
I jeszcze
Wiecie co? Polecę sobie chyba. Dobra, po pierwsze trzeba to sprzedać, więc lecimy.
co on wcześniej,
Hi, Honore, jest.
ale wcześniej mówił, że kocham cię, ciastka, coś takiego.
<laughs>
I nawet było tak,
O kurwa, ale to zajebiście wyglądało.
było tak, że on gadał bez myśli, nie?
Jak to się nazywało?
On gadał tak sensownie, bo leciał na przykład
Garaż ja. Jest. Jest.
ja.
Born on the ground.
Nie to, że tak już mieszkała, tylko było u mojej mamy jak mieszkała. Było tak.
I'm digging a hole, digging, digging hole, dig, dig hole.
Bi, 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 bi.
I am a dwarf and I'm digging a hole, diggy, diggy hole, digging a hole.
Bi, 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 no. Tak jak
And I'm digging a hole, diggy, diggy hole, diggy, diggy hole.
naszej też
I am a dwarf and I'm digging a hole, diggy, diggy hole, digging a hole.
że jakaś, ale oni klikają jak śmietniki i to się nie ma jak moczy.
Dromedarki bijemy oczywiście.
No to nie leż jak ten bardziej tam. Nie, oni idą, oni idą i oni i potem pretensje.
Wiecie co, tak, żeby się nie opierdulać,
O, 15 złota.
<clears throat> musimy jeszcze, co bym, parę rzeczy zrobić, parę rzeczy.
Ma.
Jedną z nich będzie tutaj. No właśnie.
Ale tak,
Nie, ja tego nie załatwię. Fajne mogłoby być, ale za duży waste.
ja muszę głosować, ja muszę patrzeć na mapę, na świecie, wszystko dookoła.
A ja nie mam pieniędzy, także nie, odpada. <clears throat>
To nie jest to tak.
Barbarian Dwarf.
On jak święty to nie?
Nie wiem, czy mi się to podoba. And I'm digging.
Czasami jak tak.
Wiecie co, nie podoba mi się to. Rerolujemy jeszcze raz.
Jest stosowanie.
Tego nie znam, a tych dwóch mam zrobionych, więc jeszcze raz.
Jak ja się cieszę, jak taki, ale ty nie?
Werebir, Blood Priest. O! Tu już ciekawiej się robi. Chociaż 183 Blood Priest, ja...
No i a potem tak jadę.
Nie, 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 aż tak to nie. Nie, po prostu nie. <clears throat> Dobra, wrócimy sobie chyba do hi, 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 trade. Glorious Axe. Sprzedane.
Ja lubię takie no i też ręka, o, po pokoju, albo blisko miasta. Bo ja nie drabuję, albo no to nie zawsze jest tak.
To jest, a tutaj jest bramka jeszcze levelowa. Dobra, wiecie co?
To też jest takie, tak, duża żaba i babcia.
Wow, ja chyba dwa habiłem. Saj na farminę. Nie rozumiem, ty chyba dwa habiłeś, co se...
Ale patrz,
100? <clears throat>
to jest inaczej.
Ale co tych...
Ale jak kosztują, to wystarczy nie zawsze.
Których tych? Kapłanów.
Albo
No właśnie, to chyba nie.
nie wiem.
Także nie, nie, nie.
To jest ta woda ci weszła.
Dobra. Na beginnera sobie przejdę. I rerollnę jeszcze raz.
I no nie da się.
Gdzie są szkielety warriory?
Tak, a wiesz, potem jak ucieka, to ma taki ból.
<clears throat> Nie wiem, czy... Kurde, no z jednej strony to jest taki downgrade.
On ma potem taki ból, że ja mu... A ja mam takie...
Ale został mi ostatni reroll. Jak teraz nie siądzie, to do dupy.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Bestiary progres, o proszę. O proszę, czyżbyśmy może? Tak jest! Mamy.
Nie ma...
Mamy, skończone. Dobra.
Chodź tutaj to.
Cholera, czy ja mam w ogóle... Momencik, bo jeżeli mam... Mam. Mam szkieletony warriory.
Ale Ona na topie jest.
Gdzie one były? One tu są! Czekaj, czekaj, one tu są.
Chłopie.
Dobra, to ja na farminkę pójdę potem.
A, ona na topie.
No i ja wezmę te szkieletki.
Książko.
One, ja sobie przypomniałem, one są tutaj. Biorę. 90. A szybciutko to powinno pójść. Kupmy sobie manaski. High trade i ja bym poprosił o manasy.
Ale tak powinno być według pierwszą
<clears throat> No i dobra, i ciśniemy.
i innych tam pierdol.
Still in our bones, the dick and dick makes us weak.
Ale przecież
Come on, brother, sing with me.
ja ci powiem, jaka jest rzecz. Że ja
I am a dwarf and I'm digging a hole.
nie zawsze patrzę
Diggy, diggy hole. Diggy, diggy hole. I am a dwarf and I'm digging a hole.
na to, co się dzieje na mapie.
Oh.
Bardzo, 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 nie, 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 nie.
Diggy, diggy hole.
Tak.
Diggy, diggy hole.
Chodź tu.
I am a dwarf and I'm digging a hole.
Patrz i wal teraz. Patrz i wal. Wal, wal. Nie bój się, wal. Ale uciekaj od niej. Ale wal, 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 nie bój się. Dobra.
Kasia właśnie zapierdoliła swojego sojusznika.
Nie zabiłam sojusznika, ty.
Ja pierdolę, a później, czemu duo nie gramy? Czemu duo nie gramy?
Jaki ty...
Bo właśnie takie rzeczy robi Kasia. Weźmie i po prostu...
Ja nie lubię ADC, to go zabiłam. A ty go lubię, no tak?
To czemu go zabiłaś?
Nie zabiłam.
I ci, wyjebka.
No, ale ja to nie ja go zabiłam.
No, ale to nie moja wina.
Ale ja go nie zabiłam.
No, masz rację. Kasia to najlepszy support.
Ale ja to
Na brązie.
cały czas tak robię.
Tak, jak, ja nie wiem. Wzięła, zawołała osobę, z którą chce sobie pograć, tak?
I Jezu,
I co? Z którą chce sobie pograć. No, powiedzmy, że chce pograć, tak? I co? No i pierwsze co, to go po prostu zabija.
Jezu, Jezu, to jest
Diggy, diggy hole, diggy, diggy hole.
Jezu, tam jest.
I am a dwarf and I'm digging a hole.
Nie, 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 nie.
O Jezu.
Piesek, piesek, many nie mam.
Dobra.
Piesek.
Ciśniemy.
O.
Tu są te szkieletki warriory, dobrze pamiętałem.
No nie mam, ops nie mam.
Okej, ale na duchy to ja nie będę się z duchami bił.
Chyba i dziękuję mi, a ja nie mam teraz.
Born underground.
Ja...
Tylko pytanie, czy ja chcę tu niżej schodzić?
No nie.
No też mi się wydaje właśnie, że nie.
Oni na nic nie patrzą. Czekaj, ja sobie tam.
Tutaj są te pupilki, a ja nie potrzebuję tego. Ja potrzebuję szkieleton warriorów.
A ty nieważne, ty masz
O, stalker.
nieważne, ty masz. A jak nie masz,
Diggy, diggy, hole. Digging hole.
bo ja mam pod tym toku, mam mikrofon.
I am a dwarf and I'm digging.
Jak włączam, jak dużo
Dobra, musimy znaleźć jakieś lepsze miejsce.
to mi mikrofon.
Bo to na pewno nie jest wszystko.
Jak
Także ja sobie tutaj połażę. Ja tutaj nie odkrywałem, także teraz sobie się pobawimy w odkrywanie.
nie. Dawaj, dawaj. Oj, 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 bi, bi, bi. Mam mówię.
Still in our bones to dig and dig, make us freak, come on brother, sing with me.
Możemy próbować. Ale oni tam się...
Piraty szkieletów to ja też w sumie chyba mam je zrobione, więc...
Ała.
Ła, ła, ła.
Nie się tam się kurwa. No to chyba.
I am a dwarf and I'm digging.
O.
Dig, dig. No ten idzie do mnie, czyli tutaj jest przejście.
Ej.
And I'm digging.
Ja dopiero zrobiłam.
Sandcrawler! I am a dwarf and I'm digging a hole.
Nie no, no tamten łapię to i to.
Dig, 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 hole.
No chłop mi przyszedł na filmik, się obudził, że złoto ma.
Nie wiem, no takie pojedyncze te szkielety, średnio mi się to podoba.
Ja przeważnie, bo mój chłopak na filmie i
A czekaj, tu jest zejście niżej.
jakby
Ja nie zauważyłem go.
on tam będzie weź i proszę ciebie, i tam ma jakieś większe pojęcie. A jak ja widzę te stopki,
Swing, swing, swing.
to on się mi smutno. O,
Truth is more.
pinguję chłopowi. Chłopiu, chodź tu. Idziemy bić tego smoka.
Born on the ground.
Bo chłopiec wybity, wrócimy smoka, bijemy smoka.
Tak jest! Trzeba takie puszczać, bo to są fajne. Fajne nutki. Dick and dick make us weak.
Dobra.
Come on, brother, sing with me.
On ma tam troszeczkę.
To jest piosenka o tym, że jestem w sumie dwarfem.
No.
Mhm. Każdy mnie mówi.
A
No może nie każdy, ale już bardzo dużo osób wmawia.
to masz mastera?
Nie.
Nie, diamenta masz.
No.
Diamenta.
Bo sezon się za.
Przecież nie. To wesoło może być.
No, także tak sprawa wygląda.
Próbuję tam coś. A ja sobie próbuję, no dobra, ale
No i tak, no i tak.
przynajmniej tą wiedzę żeby nie.
Czy tutaj mogę zejść niżej? Burn on the ground.
Okej. Jak ja gram ty? Chłopie, ja to chłopie, ja i nikt mnie tylko na nie nie.
Black Candle. To takie światło.
Takie delulu.
And I'm digging a hole. Diggy, diggy hole.
Mnie też wywaliło.
Diggy, diggy hole.
A to no może pewnie
I am a dwarf and I'm digging a hole. Diggy, diggy hole.
zobaczyć.
Digging a hole. And I'm digging a hole. Diggy, diggy hole.
I patrzcie, zobaczyłam się.
Diggy, diggy hole. I am a dwarf and I'm digging a hole. Diggy, diggy hole. Digging a hole. Śliczna piosenka.
Najgorzej to chyba ADC-u. Chyba mi się, ale Lulu tam,
Tu coś było.
Lulu to jest taka, ona helikoptery. 2, 3.
A Kajka jakby wyrzucał żyje i poleciał swój życie.
Still in our bones to dig and dig, make us weak. Come on, brother, sing with me. Obsidian Lancer! I am a dwarf and I'm digging hole. Dig, dig hole. Serio, no kurde, no. A mnie zdenerwował. No. Gdzie są szkielety warriory?
Ja czekałam do
Cholera. Gdzie ich 90 zabiłem? Ja tego nie rozumiem.
Właśnie mam, jakby teraz mi się mapa pokazała i coś poszło nie tak. Może ja wyłączę też wyłączę. A ja, jeśli opuścisz teraz całość tak.
No.
Tylko nie mogę, bo to czytać. To ja dzisiaj chyba już
No kurwia mać.
ale też. Dobra, ja nie wyłączę.
Nie, no to gdzie są te szkieletki? Co ja nawet 10 nie mam. No kurwia mać. Zabiłem 90, no to na pewno tutaj, nie wiem, biłem trochę. Bo gdzieś. Czy one są na Yalahar?
Czy ty słyszysz? No ja
Jakby były na Yalahar, to tam o wiele łatwiej, ale wydaje mi się, że tam są te corrupted szkielety.
w ogóle taką ciekawostkę powiem.
Fucking.
Nie mogłam raz zrobić.
Czekaj, tu jest. Tu jest ich trochę więcej. Okej, dobra, ciśniemy tu.
Wiedziałam. I nie wiem dlaczego.
I am a dwarf and I'm digging a hole.
Wcześniej potem nagle nie wiem dlaczego. Napisałam tam do kucharza. Tydzień czasu nie.
Dobra, wychodzimy stąd.
I ja to sama zrobiłam. Że nie działało. Ale nie mam pojęcia, o co chodzi. Bo ja po prostu Jola. Tak, więc mam dwa. I na jednym mi nie działało. Chyba 15 razy odinstalowywałam, zainstalowywałam. Tam coś zmieniałam w silnikach. Wiesz, to poradniki tam wyszukiwałam. Ale muszę będzie okna. I
I am a dwarf and I'm digging a hole.
nic nie działało. I dopiero właśnie pomyślałam, a może ja wezmę po prostu ten film na komputer.
Diggy, diggy hole. Diggy, diggy hole.
I zainstalowałam i normalnie. No i ja obydwa mam chyba te rzeczy. Ja się nie znam, czy stary też.
Nie, nie masz drugiego szybszego.
Ja się nie znam,
No cholera, zwykłe szkielety.
ale ja mam
Nie masz, tylko jeden szybszy.
Komu?
Tylko jeden szybszy.
Który?
Ten główny.
Ten główny?
Tak.
No to na tym głównym nie działało.
Okej.
No to na tym nie żyje, tylko na tym dolnym. Którego mówię, że mam główny lepszy, a na dole mam wyłączone
I am a dwarf and
No i na tym wolniejszym działa. A na tym szybszym nie działa.
diggy, diggy hole. Może.
To o co chodzi? Pomyślałam sobie, że może kurwa format. Może format.
Kurczę, gdzie są te szkielety?
Jak to?
Szkielety warriory.
To formatujesz w jakimś formacie.
Fucking.
Te dyski tam, nie wiem. Nie wiem. W formacie. Jak będziesz pomagać tam potem stare
Okej, schodzimy niżej.
format jaki ma być. Ja nie wiem.
O. Ah.
O co chodzi? No nie wiem.
Leech.
Albo po prostu Liga Legend i nie pytaj. Tutaj wszystko jest możliwe.
Burn on the ground.
Still in our bones, to dig and dig, make us freak. Come on, brother, sing with me.
Mi tu pokazuje, że ty grzebiesz.
Nie wiem, czy ja tak mam latać.
No ale mi pokazało, że ty grzebiesz.
Zniesmaczony jestem.
Nie.
Wiecie co? Jeszcze jest opcja taka.
No i dalej.
Don't fly so high. Jeszcze jest taka opcja, żebyśmy po prostu poszli dalej.
A najlepiej, jak sobie nic nie stało. Tak mi się zapisała. No. Ja sobie nic nie zapisała. Jezu! Jak mi się ADC-ki słyszały, jak ja na przykład chyba nie zdążyłam na linii cały ten czas na linii, nie mogłam trafić trapa.
Dwarf and dig in the hole. Dobra, tutaj to raczej nie mam.
Ale jak ja uwag miałam, jak oni się wkurzali i tam piszą, wow, nie mają supporta, ojej, tutaj.
No nie, tu nic nie ma.
No,
Do dupy.
take the
No nie fajnie, nie fajnie, powiem wam.
Nic support.
Może tu
Ja ci powiem, biegałam bliżej albo niżej.
jest jeszcze może
Tam właśnie. Ja nie pamiętam nawet, jaki tam był ADC.
demon szkielet. O, są czy wiecie, jest jeden.
I powiem ci, ja też miałam ADC,
I am a dwarf and I'm digging a hole.
ale on był tylko
Diggy, diggy hole.
potem się
Diggy, diggy hole. I am a dwarf and I'm digging. Jest kolejny szkieleton warrior.
No i nie wiem, no tak poznałeś mój taki styl, tak?
No nie, no to jest trochę takie ale no znajdziemy, może tak dotrze.
Ja już tak,
To jest do wyjścia, to nie jest do wyjścia.
ja tak bardzo agresywnie i nie lubię, jak ta dupa w głowę tak gdzieś tam no,
Yellow piece of cloth.
No i był problem, bo ja się czytałam.
Tutaj jest w ogóle zejście w dół. Tu jest wyjście.
Ja chciałam się tam podbijać, tam tak parkować. A moja detektyw no i też
Ostatnim razem się tu bałem.
zaczęłam się bać, to ja
Jezu.
nie pozwolił.
Ancient Shield. Wow. Born on the ground.
Ja ogólnie byłam
Co to tyle? Kilofem może? Nie wiem, o co chodzi. Co tu, to nie wiem, tu nic nie ma?
ja doszłam do poprzedniej
Is there anything here?
albo miałam zacząć, albo
Like anything? I guess not.
ale moja wiedza jakby jest tak.
Scheiße. Nowy spot w krypcie na Edronson.
A ja też tak trochę mam momencie, no bo ja się nasłuchałam, to nie wiem. A oglądam i słucham.
Can be. Tak myślałem. Myślę. Wiesz co, możesz mieć rację, chyba się ciebie nawet posłucham.
Pytanie o
Salamander, ale dobra, to może być.
Ja uważam, że ja. A on jest przekonany, że on
O, to jest wyjście takie całkowite. Okej, dobra. Dobra, spróbujemy szczęścia na Edron, tak jak mówi nasz psiapsiel Haran Kodum.
ja tu nie ma ofiar. Solidarnie, ja mam rację.
No dobra, wiecie co? Zakończymy sobie odcinek. Na razie, cześć.
Trzeba się dzielić.
No.